Jak ładna, to pozdrów.
<coughs> Kurwa mać.
Połknij jak prawdziwa kobieta.
Co ja mam z tymi grzybami zrobić? Materiał, zatruwa. Może to jest jakiś bombek?
Może.
Może być. No, tym pozytywnym akcentem zaczynamy nagrywanie. Witam was serdecznie, jestem Pandzia, ze mną jest chłop Orszi i, i mąż Admirałka.
Jestem, witam.
<laughs>
Jackson.
To początek odcinka będzie bajeczny. Witam w kolejnym odcinku z Conana. I co, zapraszamy do oglądania.
Yep.
Od czego zaczynamy? Kosimy trawę. Zarosło tu.
Piękny kawał kloca.
Ale patrzcie.
Tak, to jest, to jest nasza podstawowa lepianka.
Tam kurde.
Żeby przetrwać noc.
Będzie pani zadowolona jeszcze.
Yy, tylko łóżko se wstaw, nie?
A tak.
No właśnie to posłanie od razu połóż.
A żeście się kurwa separowali!
Ja pilnuję drzwi.
<laughs>
A do okna. No to ty możesz w drugim kącie, trzecim znaczy się.
Ja tu myślałam, żeby skrzynki dać.
Czekam.
Daj je po środku.
A, czekaj.
Jednie po środku.
Co?
Jednie to łóżko tu po środku.
No, no właśnie... Ale nie mi. O, właśnie chciałam! <laughs>
No.
Ja pod okienkiem romantycznie gwiazdy będę oglądała.
Ja?
Chyba że deszcz będzie zacinał z jakiejś strony i do środka ci będzie na głowę lało się.
Powiem tak, jak któryś puści bąka, to choć po wywietrznik.
Kurwa.
<laughs> No i się duście wzajemnie, ja mam wywiecznik.
Ja pierdzielę.
Mm, tak.
Kamienna pika.
Mhm, mhm.
A ile ma pika obrażeń? Czemu nie da się tego zobaczyć?
Eee, mój kamienny miecz ma sześć i przebijanie pancerza pięć procent.
Ale zanim stworzysz, bo bym chciał zobaczyć, zanim się stworzy, nie? A tu się nie da.
No to chuj, to, to już chciał wszystko wiedzieć.
No.
Nie ma, nie ma.
Głupek, nie?
Ja tak brzydko nie mówię.
Dobra, to co robimy?
Mm.
Surowców trochę wydobytych teoretycznie mamy.
No. Możemy coś wytworzyć? Jakiś ten, ten... Za pomocą młotka coś.
A gdzie mam tarczę?
Mm.
Miau.
Robię?
Ja żadnych stanowisk na razie nie mogę, bo nie mam jeszcze nic odblokowanego takiego.
Zeznanie, pancerz, dekoracje, wiedza rodowa, magia.
Ale
Ale.
jedną rzecz mogę zrobić. To chciałabym... Czego pod... A, nie zrobię tego.
Hmm.
Ja nie zrobię.
A, dajcie mi to.
No kurde, to jest dwuręczne.
I dajcie mi to.
Jezu, myślałam, że kotnica.
A, kłótnia.
Hmm, ale co z broni mogę fajniejszego wytworzyć? Taki. Może krótce, co ja mogę wytworzyć?
Żeby nie było nam ciemno,
No właśnie przydałoby się teraz oświetlenie.
to sobie oświetlimy.
Hmm.
Jedna starczy? Czy jeszcze jedną walnąć?
A może tu po przeciwnej jeszcze jedną.
Dwa.
Będzie tak mniej więcej oświetlone.
No i dobra, skrzynka odblokowana.
O i dobra, fajnie jest.
Yy. Już to. Już to.
O, już jest ciemno.
No jest już się.
Gdzie by to jutro iść? Po level?
Hmm. Można by było i można było pójść w sumie po jakieś jedzenie, nie? Bo z jedzeniem stoimy chyba najgorzej.
W sumie. Obóz bandytów?
Hmm.
Moje wyrafinowane podniebienie nie je ludzkiego mięsa.
Tam ja pieprzę wszystko.
<laughs> Czekaj, czekam na jego złoty komentarz, ale się nie doczekałam.
<laughs> To nie jest zry, jak to mówią starzy ludzie.
<laughs> To żarcia nie będzie.
Tak.
Nie pasuje, to spier... No.
Ja na razie żyję na robakach, więc...
Do maka. Do maka.
<laughs> A, no maczka mi poszła.
Ja też w sumie.
Hmm.
Eee...
W sumie maka to mi przywożą.
Zapisałeś sobie punkt odrodzenia?
Tak.
No łóżko postawiła, nie?
No.
No to...
Więc chyba się automatycznie liczy.
Hmm. No jesteśmy blisko dżungli.
Co tu jeszcze za bronie są? Kamienny miecz dwuręczny.
W dżungli? W dżungli teoretycznie byśmy mogli odblokować czarną panterę. No chodź. Mm, ti, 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 ti. Z tego co się orientuję, to ona była dobra jako ten yy, pomocnik, tylko nie mamy koła bólu.
Hmm.
Znaczy, koła motywacyjnego dla...
No na razie trochę minie chyba, zanim odblokujemy, nie?
Mm, więc można było...
Ty, Delcia, za jaką bronią chcesz chodzić?
Hm?
Wiesz co, ja mam łuk i miecz właściwie.
A chcesz tarczę do tego miecza?
Nie, po co?
Do drugiej łapki. Chyba że wolisz tą dzidę, bo mam... To jest dwuręczna. Myślałem, że to jest jednoręczne.
Jest to miecz, to jest taki prowizoryczny. Ja się skupiam raczej na łuku. Z tym, że się zarąbiście skupiam na łuku, nie mając kuźwa tego. Strzał, ale to, to...
No to chcesz, to porobię.
Czekaj, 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 czekaj. Może. Ja potrzebuję na strzał.
Co może?
A co potrzebuję na strzały? A, kości. Na kościaną, a gdzie?
Kości?
Czekaj, mam jakąś ko...
Nie. Strzała z krzemiennym grotem potrzebuje kamień i gałęzie.
A, to ja nie mam tego odblokowanego. A nie mam to odblokowanego.
Nie, bo patrzysz na kościaną strzałę.
No, no.
A powinnaś mieć podstawowo jeszcze strzałę z krzemiennym grotem.
Zwykłe. A to się cholerstwo schowało.
Czekaj, zrobię ci tu.
Łuki. Admirałka taki skrytobójca, kuźwa.
No patrz, jak fajnie sztylety trzyma.
Ma taki wzrok, że ale mu kogoś tutaj opierdoliła.
A no, fajnie.
I opierdoliłabym tą kuźwa po, po lewej. <laughs>
<laughs> Ale faktycznie.
No.
Takie nie podchodź, kurwa.
<laughs> Sorry, sorry, sorry. Prze przemyślę swoje zachowanie, nie bij mnie, mamo.
Bez kija tylko nie podchodź.
E, a tu się schowa, ja mówię, gdzie poszła?
No do kąta! <laughs> Ty incognito!
A nie było ci widać. A nie było jej widać.
Akurat taki, akurat taki ciemny kąt.
Ale akurat nawet niku nie było.
<laughs> To już wiem, gdzie się chować.
Wzięłaś?
Ja.
Starczy?
Jakbyś miał jeszcze jedną działkę. <laughs> Nie no, starczy, starczy, starczy. Nie, to nie ma taką działkę. <laughs> Dobra.
Czekaj. Yy...
Nie, starczy, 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 tak, starczy.
Już robimy tego.
A ja widziałam w ogóle ten, taki stoliczek do, te, <laughs> do takich rzeczy.
Dlaczego?
Magicznych potionek.
Tak?
Mhm. Takich do wdychania?
Ha, dobra.
Okay. Dobra, czyli idziemy do tego obozu?
W sumie nas tu burza nie zaskoczy chyba, nie?
Nie, tu piaskowej burzy nie ma, no bo to nie jest pustynia.
Nie.
W sumie tak pół na pół widzę.
Mhm.
Sielaj.
Tego?
A nie, jakiś niezbyt taki agresywny.
Jak brak.
Nie, te, te agresywne były gdzieś tam za tą górą.
Ty, to nie są te pieski z tego trailera?
O kurwa.
Tego intro?
O kurwa. Aha, to już wiem, w którym momencie my jesteśmy. <clears throat> To są chyba te...
Demoniczne?
Te mono coś tam, co Orszi czytał.
Próbujemy?
Kur...
Próbujmy, najwyżej uciekajmy.
Kurde, on malutko zadaje. Ła, kurde.
Chyba się trochę...
Może we trzech jakoś dam mu radę. Będą pancerz rozwalać.
O, powiem wam...
Oj, ciężko.
Au, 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 au!
Ała, ała, ała. O lolu.
Jak? Jak gryzie!
Dobra, dawaj szybko. <laughs> Ada tam tańczy z nim. Zatańczysz ze mną <laughs> jeszcze na...
Masakra, prawie praktycznie pół życia zabiera za jednym zamachem.
Wow. O kurde.
O! Uważaj, że nie machnął.
Oj, ja żeś podeszła.
A akurat...
Weź się cofnij.
Akurat mi się rzuciła nie w tym.
Uwaga, bo goni kogoś.
O kurwa, ładnie żeś go wyminął.
Prawda?
Mhm. No szybciej, stara, szybciej.
Kubany, ale on jest trudny.
Mhm.
Uważaj, idę. Ja pierdzielę.
Jest.
Nic dziwnego, że poziom jest.
Oho, ciężki przeciwnik.
Coś ciekawego z niego mamy? Yy, gruczoł żółciowy, skóra, kły i trochę mięcha.
No, doszło coś.
Przyda się.
Ale to może chodźmy na trochę słabszych przeciwników, jak na mięcho.
A, a skorpion, który ma?
No powiem ci, może być różnie.
No skop, ale skorpion można jeszcze zatruć dodatkowo, nie?
Mhm.
To może najpierw się na tych gnomkach tych skupmy.
Nie wiem, nie widzę.
Uciekaj!
Co? O kurde.
No.
No przecież żartowałem.
<laughs>
Widzę, że aż cała, cała rodzinka się na was ten.
Ojej. Familiada normalnie.
Ja mogę?
Ty, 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 ty. Co jak pomarańczowo się zrobiło? Czy my nie mamy burzy?
A. A.
No tu jest teoretycznie pustynia na dole, nie?
W sumie burza piaskowa idzie.
Nie, bo jakoś tak pomarańczowo się zrobiło.
No. No. Burza piaskowa idzie. Wiecie co, ja bym prowizorycznie...
O, o, wo, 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 wo.
Oh fuck, oh fuck. Nope. Nope.
Powiem wam tak prowizy...
Ajo.
prowizorycznie to bym się schowała do tego domu.
Ajo.
A, nie w tą stronę powiedziałam!
Tu jest. Tu jest właśnie ten czerwony.
Gdzie wy jesteście?
Do góry. Za górą.
Kurde, tam też są wrogowie.
No tu jest ten czerwony, co mówiłam.
Łap się góry! Dobra, spadnij! Weź po prostu... O właśnie. Zejdź. Idziemy do chaty.
<laughs> Pobawiły się, pobawiły, to starczy.
Kurde, się wspinałem pod koniec góry, dobra, idziemy stąd. Takie kurde.
No jo.
Wow. Ej!
<laughs> Ty tu z kolegami przyszedłeś?
Ja...
Za wami przyszli. To już prostsze do pokonania troszkę. Leż.
Czekaj, gdzie kitku wyp...
Ty, ty, ty.
O, chodź, kitku, cię wypuszczę, chodź. Chodź, chodź cię puszczę, bo ty pewnie do kuwety chcesz.
<laughs> Ja patrzę, za kimś pobiegł właśnie ten skorupiak i do środka się ładuje, nie?
No idź. <laughs> No idź. No mykaj, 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 mykaj. No wymiana kotów. No dobra.
Teraz wiem, po co te drzwi są.
O Boże. No, ale żyjemy, przeżyliśmy to i mamy żarcie w sumie.
No kurde.
Misja zakończona <laughs> sukcesem, jakby nie patrzeć.
Luksus.
Czekajcie, bo ja mam źle co zrobione. To mam tu, to mam tu. Jakieś żarcie powinno mieć, ale tu kurwa z żarciem coś cienko stoimy.
Um, w ognisku nie było? Jest jakieś te pieczone.
Dobra, wiesz, na razie nie jestem głodna, ale mówię tak... <clears throat> Czy trzeba było pójść gdzieś popolować na coś?
A z tych skorupiaków nie było?
Było, tylko nie wiem gdzie... Nie wiem kto wypatroszył, czy ktoś rzucił do tego, do piecyka, że się robiło.
Coś tam wrzuciłam.
Dobra. Trzeba było jeszcze pójść jeszcze popolować. <clears throat>
Którą by tu stronę pójść posprawdzać?
mm.
I tak, żeby levelowo było rozsądnie.
Sam jesteśmy od strony ten. Nie wiem, czy na pustyni te antylopy by się nie opłacały.
E, można, no.
Ui!
Mam pusty plecak? Mam.
Właśnie myślę, czy antylopy, czy te skorupiaczki.
Gdzie poszliście? Poszliście.
Hmm. No.
Z antylopy pewnie będzie więcej mięsa, nie?
Mięcha. Mhm.
Czyli pustynię olewamy może w tą stronę.
Znaczy, no, na pustyni masz ale te antylopy.
A widziałeś jakąś?
Na poprzednim świecie?
No ale czy tu widziałeś?
Nie wiem, dlatego musimy iść na pustynię. A, to tam poszliśmy, tutaj te agresywne się spełnią.
To są agresory już? Nie.
Te czerwone to są agresory.
Hmm.
One, one zawsze przy tym gnieździe leżą.
O, w ogóle to ja mam punkty do wydania jeszcze. Co my tu mamy?
Może do wigoru? Chyba do wigoru, bo tym młotem to cały czas mi staminy brakuje.
Ja wigor i życie idę. <clears throat> I chyba potem zręczność puknę.
No ja na razie idę właśnie zręczność i życie. I później właśnie też będę musiała w wigor iść.
Oho.
Są takie raczej podstawy.
Możemy mieć fajne ciuciu.
Znaczy? Czekajcie na mnie.
I surowce jeszcze.
Chodź.
Wait for me.
A, mówię, że mamy tę wiochę.
Mhm.
O!
Nie wiem, który poziom. Może tak z łuku zobaczyć?
Ale jest, jest żelazo.
No właśnie, to bym chociaż zakosił.
No to dawać.
Chodźmy.
Jak ktoś będzie fest ranny, że połowa życia, to od razu ma się wycofać, a reszta odwraca uwagę.
I w tym momencie czuję znaczący wzrok na sobie. <laughs>
Że każdy wiedział.
Dobrze.
Ja też tak postaram się robić, chociaż może być ciężko.
Brałem wyciągnie się na gołe klatki będziesz nawalała.
Widzisz, który poziom ma?
Nie?
Na pewno mniejszy niż ten kot, kotowy coś.
O kurde.
Myślę, że jak po jednym będziemy ich brać.
Jezu, żeśmy się rzucili na niego.
Mm.
Nie chciałbym tak skończyć.
Dobra, jest. E, tu jest, okej. Odrzuciło go aż, kurwa. Co on ma? Stalowy młot, futro, zestaw do naprawy, wyryta...
O!
Ła! Wyryta,
To ja mu chyba zakoszę ten młot.
wyryta wiadomość. Co to jest za wiadomość?
A stalowy młot ile? trzydzieści obrażeń, czterdzieści przebijania pancerza, ale oczywiście końcówka życia.
To może być ciężko.
Tancerka jest.
Kur...
No ale i tak nie mamy na razie tego, nie?
Pałki.
Nie da się zrobić?
Ale zrobię.
Weź. Te specops, może kucnijcie. Nie da się jakąś pałkę?
What the...
Czekajcie, tam jest raz, dwa, tam jest jeszcze jeden. Tu jest jeden, widzę.
Kurde, nie widzę tego. Czym tu może być niewolnictwo?
Wydaje mi się, że chyba jeszcze za nisko tam mamy.
Ci co robią po staremu raczej.
Jak się pisał? Czekaj, nie pod pałka?
Pałka.
No właśnie, jak wpisuję pałka, nie działa.
Hmm. Jakby to... Obuch.
To się jakoś inaczej musi nazywać. <clears throat>
Teraz pytanie jak?
Łowca niewolników.
E, ja mam pytanie.
No.
Hmm.
Tak na szybko. Czy ty masz czas ustawiony?
Tak.
Już myślałem, że znowu nie.
<laughs>
A nie, kurwa, nie mam. Ale mam dziewiętnaście minut.
Naprawdę?
<laughs> Ale...
No to już powoli. Dobra, no zaatakujmy ich.
Ta.
Przecież oni się zespałnią jeszcze, kurwa.
To ty co robisz na moim łóżku? Ukradłaś mi kolor włosów, lambadziaro. Się nie papuguje takich rzeczy. Dobra, czekajcie sobie, się podleczę.
A?
Dobra.
Kurwa, serio? Sztylety mi się skończyły.
Niedobrze.
Spoko, luz, idę z mieczem.
Au, au, au. Kurde. Ja się muszę hilnąć.
Chylaj się. Kurwa.
Dobra, idę.
Hehehehe.
Dobra, i tam jest, w krzakach jest jeszcze jeden.
Ała.
Mhm.
Ty, Friendly Fire chyba tu jest.
A nie włączyłeś?
Nie wiem. Ale na razie się wycofam. Ty, bo chyba Ada we mnie trafiła i chyba ten oberwałem.
O, strzałę ma w oku.
Kurwa, teraz mi się jeszcze amunicja skończyła.
Dobra, leży.
Mamy go.
A jakiś totemik ma. O, aż mu rękę uciął.
Są tu gdzieś rzeczy właśnie z tych, tych czytków.
Mm.
O, tutaj jest skrzyneczka. O, jest namiot.
Sztandar to można tam postawić gdzieś.
Ja zobacz sobie.
Żelazny pałasz.
O, poduszki.
Aha, tych, tych, tu jest kurwa, tu jest jeszcze jeden ziutek.
Kolczyki.
Gdzie?
Chcesz kolczyki?
E, potem, czekaj, bo a co mówię, że tutaj jest jeszcze jeden ziutek.
Tu stoi przede mną.
Zgubiłam Adę. A to. A, faktycznie.
Potrzebuję czego potrzebuję? Dajcie mi sekundę, bo muszę sobie sztylety naprawić.
Ale fajny trójząb.
Dobra, ja się cofuję. O, kurwa!
Dawaj.
Nie! Ała, no suń, no. Ja pitole. Dlaczego kiedy ty się leczysz, nie możesz odbiec po prostu, debilu?
Nie zrzuć go. Niech tutaj przyjdzie z powrotem.
Ja pitole.
Ci...
Dawaj trójząb. Kurde, nie wypuścił. Myk jeden.
A to dupa wołowa.
Kurde, ile żelaza.
Mhm.
I po drugie to samo.
Kopię.
Trzeba odkryć ten piec jakoś.
Mhm.
No, przydałoby się. Dobra. I teraz tak.
Mhm.
Czy jest jakieś drzewo, które mogę z...
No bo to jedno.
Dobra, tu mamy stegowane.
Jeszcze jest.
Mhm.
Hmm.
Okej. I chyba z żelaza tutaj to by było... Tu jest teoretycznie po drugiej stronie jeszcze.
Dobra. To nie, to nie. Top, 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 top.
Okej. Okay.
No to chyba wszystko, nie?
Um, no to wygląda.
Dobra.
Dobra, to nie staniemy przy ognisku i będziemy tutaj kończyć.
To już sekunda, tylko sobie sztylety naprawię.
Oki.
Yy, dobra.
Hmm.
I do ogniska.
Ziup. Tak to posiedzę. <laughs>
A jak to zrobiłeś?
Eee, na R. Są te emotki.
A.
Dobra. Yy, gdzie wy jesteście? Tutaj. Na, na R, tak?
Mhm.
Ja nie mam.
Nie masz emotek?
Nope. No.
Nie, na R, no. Na R.
No ja nie mam.
Nie masz? Nie masz pod przypisane pod coś innego?
Nope. Ja nie mam nic, mam puste koło.
Aha. Dobra, to ładnie się ustawiając przepięknie. Kuźwa, czemu jak ja zawsze kończę, to się roluje? No, będę się niestety rolowała.
Potrójne Rollo.
No. Więc, kończąc tym pozytywnym akcentem, jaki mam na <laughs> ekranie, zobaczycie sobie, kurwa, skiśnijcie. E, kończymy dzisiejszy już drugi odcinek z Conana. Ze mną był Orszi
Byłem. A.
i była Admirałka.
Byłam.
Także zapraszam na ich kanały, zapraszam też do subskrybowania, lajkowania, komentowania i do następnego. Trzymajcie się cieplutko, pa!
Bajo.
Bajo.